Szczęść Boże, dzień dobry, witam każdego i każdą z Was. Kolejne nasze spotkanie, tym razem poświęcone będzie chyba już drugi czy trzeci raz kwestiom Maryi, bo takie jest pytanie. A konkretnie dzisiaj podejmę dwa zagadnienia, które są istotne. Pierwsze, czy Maryja jest szafarką wszelkich łask? To zagadnienie wciąż wybrzmiewa w pobożności katolickiej. Co to znaczy Maryja szafarka wszelkich łask? Taki synonim to oczywiście jest wszechpośredniczka łask. To jedno i drugie się pojawia. Są wielcy zwolennicy tego tytułu, powołując się na świętych, na przykład na Maksymiliana Kolbe, czy na inne jakieś świadectwa tego używania tego tytułu przez szczególnie ważne osoby czy świętych. No i rodzi się pytanie, czy tak można. Otóż, drodzy moi, zanim odpowiem wprost, to musimy wziąć jedną rzecz na tapetę, a mianowicie źródłem naszego nauczania katolickiego jest Boże Słowo i magisterium Kościoła, czyli oficjalne nauczanie Kościoła. To, co uczą sobory, co uczy Ojciec Święty i Kolegium Biskupów. To jest urząd nauczycielski Kościoła. Oczywiście doktryna się rozwija, w związku z tym zatrzymanie się na przykład na XVII-XVIII wieku z pominięciem nauczania dwudziestowiecznego jest istotnym błędem w rozumowaniu teologicznym. Biblia i nauczanie Kościoła. A oprócz tego trzeba wskazać na doświadczenie świętych, ich wrażliwość, ich pisma. One oczywiście mogą nam bardzo pomagać w naszej pobożności, mogą też i są źródłem teologicznego poznania. Część rzeczy z pism świętych wchodzi w nauczanie oficjalne Kościoła, w nauczanie urzędu nauczycielskiego Kościoła, ale nie możemy tekstów świętych traktować na równi z nauczaniem Kościoła. To jest bardzo, bardzo istotne. No bo na przykład w tym pytaniu, czy Maryja jest szafarką łask wszelkich? Ktoś powie, u świętego Ludwika Grignion de Montforta w jego tekście traktat o prawdziwym nabożeństwie do Matki Bożej czytamy tak. Bóg uczynił ją szafarką wszystkiego, co posiada, tak jak ona jedna wszystkie rozdziela dary i łaski, dając komu chce, ile chce, jak chce i kiedy chce. Albo na przykład, nabożeństwo do Najświętszej Dziewicy jest do zbawienia konieczne oraz że brak czci i miłości dla niej jest niezawodnym znakiem potępienia. Prawdziwe nabożeństwo, klęknąć pewną ilość razy lub pokłonić się jej, by otrzymać przez nią od Boga przebaczenie grzechów, które popełniamy w ciągu dnia. Ale zwłaszcza to pierwsze zdanie. Bóg uczynił ją szafarką wszystkiego, co posiada, także ona jedna wszystkie rozdziela dary i łaski. I ktoś powie tak, no jest imprimatur, tak, czyli pozwolenie Kościoła na wydrukowanie, że to jest katolickie. Otóż, drodzy moi, proszę pamiętać o tym, że z wielkim szacunkiem do świętego Ludwika, który niewątpliwie jest bardzo ważną postacią w duchowości katolickiej i cała książeczka, też inne jego pisma jak najbardziej mają swoją wielką wartość, ale nie możemy ich traktować, tak jak powiedziałem, na równi z nauczaniem oficjalnym Kościoła. Pamiętajmy, że pewne sformułowania są zgodne z duchem epoki. I no, ja tu zauważam pewne nadużycie, o którym już możemy powiedzieć, zwłaszcza po adhortacji Pawła VI Marialis Cultus. Otóż pamiętajmy, że w przeszłości, zasadniczo do Soboru Watykańskiego II, uprawiano tak zwaną mariologię maksymalistyczną. To znaczy wymyślano tytuł, który by nam jakoś ładnie pasował i oczywiście w pobożności, z wielką czcią dla Maryi, co tu do tego nie ma nikt wątpliwości, i próbowano znaleźć uzasadnienie biblijne, czy w tradycji Kościoła, że tak można, no, czasem tworząc różne takie konstrukcje teologiczne wątpliwej jakości. Sobór Watykański II i nauczanie Kościoła po Soborze Watykańskim II w sposób szczególny, właśnie rzeczona adhortacja Pawła VI, Mówią stop takiemu uprawianiu mariologii, czyli naszego myślenia teologicznego o Maryi. Mamy wychodzić od Słowa Bożego i od nauczania Kościoła, rozwijać mariologię, ale nie właśnie w taki sposób, w jaki uprawiano tą dyscyplinę teologii, a co za tym idzie pobożność, przed Soborem Watykańskim II. Otóż Maryja nie może być wszechpośredniczką łask, bo po pierwsze jest na przykład łaska uświęcająca, którą otrzymujemy w sakramentach. Dawcą jest Jezus Chrystus przez Kościół, przez sakramenty. Tak? Dalej twierdzenie, że Maryja jest wszechpośredniczką łask, sugeruje, że nie mogę otrzymać od Boga żadnego daru, mówiąc tak kolokwialnie, omijając Maryję. Nie mogę? Bóg jest wolny. Jezus jest dawcą wszelkich łask, bo jest Bożym Synem. Z czego wynika więc ten tytuł, czy to sformułowanie, które uważam, że jednak nie powinno być używane? A wynika właśnie z tego, że Maryja ma szczególne znaczenie w Kościele. Jest szczególnie pięknym, najpiękniejszym tym członkiem Kościoła, bo jest niepokalaną, bo jest matką Bożego Syna, ale jest w Kościele. Jej modlitwa, jej wstawiennictwo ma szczególnie ważne znaczenie dla nas. Natomiast jeżeli proszę o coś Jezusa bezpośrednio, to Jezus to musi dać najpierw na stację Maryja, a Maryja przesuwa dalej. No tak nie można tego rozumieć. Dlatego ta ostrożność tu jest bardzo, bardzo istotna. No bo ostatecznie w takim razie po co nam był Jezus Chrystus? To Jezus jest pośrednikiem zbawienia, a więc też Jezus daje konkretne łaski, które my potrzebujemy. Ja często proszę oczywiście Maryję o wstawiennictwo, codziennie wzywam jej wstawiennictwa, powierzam też jej matczynej trosce różne moje sprawy czy sprawy innych ludzi. Bardzo kocham ją i czczę, zwłaszcza w tytule Wspomożycielka Wiernych, bo to głęboki, piękny tytuł i wiem, że Pan Jezus w sposób szczególny odpowiada też na jej modlitwę. Ale nie możemy w naszym mówieniu teologicznym, a tym bardziej pobożnościowym, używać takich zwrotów, które sugerują taką konieczność, bezwzględność tego, że pomiędzy właśnie mną a Jezusem musi jeszcze być Maryja. I Żeby ktoś nie od razu ripostował, no tak, ale przez Maryję do Jezusa. Oczywiście, ja tego nie neguję. Ale musi być rzeczywiście koncentracja na Jezusie. Ten termin też jest nadużywany przez niektórych, że więcej mówią o Maryi niż o Jezusie. Są na przykład kazania nawet, gdzie pojawia się 30 razy imię Maryja i raz albo w ogóle nawet imię Jezus. No to coś jest tutaj rzeczywiście wtedy też nie tak. Ale oczywiście, jeżeli mam zdrową, właściwą, katolicką pobożność maryjną, to Maryja prowadzi mnie do Jezusa. Choćby w modlitwie Zdrowaś Mario, w centrum tej modlitwy jest właśnie Jezus. Natomiast to nie uprawnia nas do tego, żebyśmy właśnie widzieli w Maryi tą, która no, dysponuje wszystkim, co ma Pan Bóg. Boże Słowo i nauczanie magisterium Kościoła nie pozwala tak twierdzić. Czy więc święty Ludwik się pomylił? Bardzo go lubię, czytałem go i czasem wracam też do niego, ale takie sformułowanie w świetle nauczania Kościoła nie jest precyzyjne i nie wyraża dokładnie tego, czym żyje Kościół i co Kościół naucza. Maryja więc, ten tytuł maryjny, Wszechpośredniczka łask, nie jest do końca precyzyjny. Oczywiście teologowie rozważają za i przeciw, natomiast jest tyle różnych założeń, które trzeba by dać, żeby jakoś ów tytuł swobodnie w pobożności stosować, że uważam zdecydowanie, że lepiej tutaj być powściągliwym. Jeszcze raz, to wcale nie ujmuje Maryi. I każdy teolog, ksiądz, katolik, który mówi, nie pasuje mi ten tytuł, nie, to nie oznacza, że on degraduje Maryję. Wręcz przeciwnie właśnie, widzimy właściwe miejsce Maryi ze swoim ludem jako szczególna wstawienniczka, szczególna matka, która razem z nami jest w Kościele i razem z nami właśnie podąża w tej drodze, w drodze do wiecznego spełnienia. Maryja jest ważna więc dla nas. Natomiast nie możemy w żaden sposób przesłodzić tej jej obecności I ostrożnie też do takich tytułów, takich sformułowań, jak na przykład o Maryi nigdy dość. No jednak doświadczenie Kościoła pokazuje, że czasem ta maryjność była tak rozbudzona i tak naprawdę niekatolicka, no bo o Maryi nigdy dość. Tak, o Maryi nigdy dość w kontekście Bożego Słowa, w kontekście jej bycia w Kościele, w kontekście zachowywania tego, co uczy magisterium Kościoła, a nie co podają nawet święci, bo to jest też ich wrażliwość, jakieś ich doświadczenie, a nawet i święci mogą się mylić. Jest jeszcze pytanie, czy Maryję możemy nazywać współodkupicielką, ale patrzę na zegarek i chyba dzisiaj już nie zdążymy, więc zapraszam Was na przyszły tydzień i będziemy mieli właśnie na tapecie ten temat, też kontrowersyjny w przestrzeni katolickiej, ale też dialogu ekumenicznego. Czy ten tytuł współodkupicielka może być jakoś uzasadniony teologicznie, czy nie. Temat bardzo ważny, który budzi wiele emocji, więc zapraszam Was na następny nasz program, na nasze następne spotkanie. Życzę Wam dobrego czasu, dobrego tygodnia. Piszcie pytania, pytania@secim.pl. Szczęść Boże.